Dzień dobry, witam Państwa. Na podsumowaniu dnia przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S and P pięćset w krótkim terminie być może jeszcze będziemy <coughs> mieli wzrosty. Próba przełamania <coughs> oporu na poziomie dwa tysiące trzysta może się nie udać. W efekcie w dalszej perspektywie można oczekiwać tego, że wrócimy na te wsparcia. Jeżeli te wsparcia zostaną przebite w dłuższej perspektywie, można byłoby oczekiwać <clears throat> spadków nawet do dwa dwieście czterdzieści, ewentualnie dwa dwieście czterdzieści osiem, ewentualnie dwa dwieście dwadzieścia osiem. To powinna być tylko lokalna korekta, w dłuższej perspektywie oczekuję powrotu do trendu, e, wzrostowego. Teraz popatrzmy, co się dzieje na wykresie <clears throat> DAX-a. Tu z kolei w opałach mamy wsparcie na poziomie jedenaście pięćset trzydzieści. Myślę, że pierwsza próba przełamania tego ważnego wsparcia nie powinna się udać i w efekcie zobaczymy jakieś odbicie. <clears throat> W dalszej perspektywie, jeśli nie uda się pokonać tutaj tego oporu, <clears throat> około jedenaście sześćset, jedenaście sześćset dziesięć, możliwy jest ruch w dół i przebicie poziomu jedenaście pięćset trzydzieści generuje sygnał do spadku na jedenaście czterysta trzydzieści. Na DAXie spadki też powinny być korekcyjne i w dłuższej perspektywie powinniśmy wrócić do trendu wzrostowego. Teraz rynek polski. Na polskim rynku mieliśmy dzisiaj, e, wzrosty. Wydaje się, że w tej sytuacji, jaką mamy na kontraktach na S and P pięćset, próba przełamywania tutaj tych szczytów nie powinna się udać. W efekcie powinniśmy mieć cofnięcie. <clears throat> Wszystko się może skończyć lokalną korektą. Po jej zakończeniu jakaś kolejna fala wzrostowa, ewentualnie druga możliwość. Jeśli doszłoby do przebicia poziomu dwa tysiące trzydzieści, czeka nas poważniejsza korekta, byśmy wtedy korygowali wzrosty z listopadowego dołka. Przechodzimy do sytuacji na wykresie euro-dolara. Tu z kolei widzą Państwo, że próba przełamania bardzo ważnego wsparcia na poziomie jeden zero siedem dwadzieścia się nie udała, doszło do odbicia. W krótkim terminie możliwy jakiś ruch do góry, ale myślę, że ten ruch do góry może być korektą. Być może jeszcze wrócimy tutaj. Dopiero potem rynek ponownie się będzie cofać. Przełamanie poziomu jeden zero siedem dwadzieścia generuje sygnał do <clears throat> spadków. Możemy wrócić do wsparcia w rejonie jeden zero sześć pięćdziesiąt pięć, jeden zero sześć siedemdziesiąt. Poważniejsza przecena grozi nam dopiero wtedy, kiedy przebijemy poziom jeden zero sześć. W przeciwnym wypadku powinniśmy zobaczyć kolejny ruch do góry. Możliwy atak na ostatnie szczyty. Silny opór ciągnie się do jeden zero osiem sześćdziesiąt.
Dolar do złotego. Jesteśmy w okolicach silnego wsparcia trzy dziewięćdziesiąt osiem. Z kolei z drugiej strony, patrząc na to, co się dzieje z tego szczytu, jesteśmy też po dosyć sporych <clears throat> spadkach. Siła trendu jest dosyć duża. No myślę, że przynajmniej w krótkim terminie, jeżeli zobaczymy poważniejsze cofnięcie na dolarze zakończone na przykład powyżej poziomu jeden zero sześć, to tutaj powinniśmy zobaczyć jakieś odreagowanie. <clears throat> Natomiast potem w dłuższej perspektywie grozi nam kolejny dołek. No i wtedy może się okazać, że cała ta przecena mogłaby się zakończyć w rejonie tutaj tego trendu, poprowadzo-, linii poprowadzonej przez dołki z ostatnich kilku miesięcy. Ona widnieje w tej chwili na poziomie około <clears throat> trzy dziewięćdziesiąt. Przechodzimy w takim razie do sytuacji na wykresie złota. Tutaj liczyłem na korektę, rynek wyszedł na kolejny szczyt. No widać te, ta słabość dolara nagania tutaj wzrosty cen złota. W związku z tym, jeśli mamy dalej rosnąć, nie możemy już spadać poniżej tego wcześniejszego szczytu. A w dłuższej perspektywie mógłby być ruch do poziomu gdzieś około tysiąc dwieście pięćdziesiąt dolarów. Teraz ropa. Tu z kolei na wykresie cen ropy poranna prognoza zakładała, że próba przełamania oporu między pięćdziesiąt cztery a pięćdziesiąt cztery dwadzieścia się nie uda. <clears throat> Dojdzie do spadków. Widać, że przebiliśmy tutaj ten bardzo ważny lokalny szczyt. Wzrosty z tego dołka układają się w taką strukturę fala A, B, C. No i teraz <clears throat> przełamania tego ważnego wsparcia pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt mamy otwartą drogę nawet na poziomy między pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt a pięćdziesiąt dwa dziesięć. To prawdopodobnie zajmie nam kilka dni. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę <clears throat> i zapraszam na godzinę siedemnastą trzydzieści na drugą część szkolenia na temat obsługi platformy MetaTrader cztery. No i oczywiście kolejne dni, wtorek, środa, czwartek, szkolenia o osiemnastej, które ja będę prowadzić. Także zapraszam i do usłyszenia.